Cześć wszystkim, ja jestem Szobu, a to jest film, w którym chciałbym powiedzieć o paru ciekawostkach dotyczących One Piece'a. Być może o niektórych słyszeliście, być może o niektórych nie. No i dobra, zaczynamy. Ciekawostka pierwsza. Wygląd Sanjiego był inspirowany postacią Mr. Pinka, odgrywaną przez Steve Buscemiego w Reservoir Dogs. Ciekawostka druga. Oda podkładał głos Odacchiemu, członkowi załogi Buggy'ego w specjalu o nazwie Dream Soccer King. Ciekawostka trzecia. Tytuł Króla Piratów istniał naprawdę. Tak określało się potężnych japońskich piratów. Ciekawostka czwarta. Luffy był pierwszą postacią z anime, która pojawiła się w magazynie mody Non-No. I ciekawostka piąta, ostatnia. Sanji miał pierwotnie nazywać się Naruto, ale Oda zmienił jego imię, żeby nie mylono go z anime Naruto. Moim zdaniem to była bardzo dobra decyzja, ponieważ po pierwsze, zarówno Naruto, jak i One Piece należą do grona najpopularniejszych mang na świecie, więc gdyby imię głównego bohatera Naruto pojawiło się w tej drugiej mance, to Oda mógłby zostać oskarżony przez fanów Naruto o plagiat, o brak kreatywności, że zżynął od Kishimoto. Po drugie, pewne imiona, takie jak Sanji, Naruto, Luffy, Natsu, automatycznie kojarzymy z pewnymi tytułami, z konkretnymi seriami. Więc dlatego moim zdaniem ta zmiana imienia wyszła na dobre. A co trzecie, to jest moja taka osobista opinia, osobiste odczucie, że imię Naruto do Sanjiego zwyczajnie by nie pasowało. Po prostu. Okej, to tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.